Cześć, ja nazywam się Marcin Buniowski i specjalizuję się w doradztwie na rynku pierwotnym. Bezpłatnie pomagam znaleźć nowy dom lub mieszkanie w rejonie Rzeszowa i okolic. Dzisiaj chciałbym Ci zaprezentować gotowe trzypokojowe mieszkanie zlokalizowane na zachodzie Rzeszowa przy ulicy Wołyńskiej. Mieszkanie ma powierzchnię około 61 m2, w skład którego wchodzą dwie odrębne sypialnie, salon z aneksem, dwa balkony oraz łazienka. Rozpoczynamy od przedpokoju. Warto zwrócić uwagę, że mamy tutaj na całości, praktycznie na całej długości przedpokoju zaprojektowane miejsce na dużą szafę. Rzadko się zdarza, by w takim mieszkaniu można było zlokalizować na tak dużej przestrzeni bardzo dużą zabudowę. Następnie wchodzimy do największego pomieszczenia w mieszkaniu, salonu z aneksem kuchennym. Całość ma powierzchnię ponad 26 metrów kwadratowych, więc jak na standard mieszkania w bloku jest to bardzo duża, duża powierzchnia. Z salonu mamy wyjście na jeden z dwóch balkonów. Z racji tego, że w części aneksu jest okno, mamy możliwość wydzielenia trzeciego osobnego pokoju przy zachowaniu jasnej kuchni, a całe mieszkanie jest na trzy strony świata. Przechodząc dalej, łazienka. W tej inwestycji w łazience mamy ogrzewanie podłogowe plus grzejnik drabinkowy na ścianie w standardzie. Mniejszy pokój oraz sypialnia z wyjściem na drugi balkon. Jeżeli chciałbyś poznać szczegóły tej inwestycji, na dole pod filmem znajduje się link do oferty, gdzie przedstawiam szczegóły całej inwestycji oraz wszystkie dostępne mieszkania. Bądź możesz do mnie przedzwonić lub napisać na adres e-mail, aby umówić się i przyjechać tutaj na miejsce, by zobaczyć te i inne dostępne gotowe mieszkania w stanie deweloperskim do odebrania i wykończenia praktycznie na już. Pozdrawiam, Marcin Buniowski.